Jest chyba w złym stanie.
Jakieś niebezpieczeństwo? Światłość jest mą siłą.
Patrzcie, to książę Arthas.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Panie, ktoś zniszczył część mostu po drugiej stronie rzeki. Można ją przejść w innym miejscu, ale nie jest to tak bezpieczne jak dawniej.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Wyrżnąć wszystkich!
Bandyci! Uciekajmy!
Sprawiedliwość.
Splądrować miasto!
Uratuj nas!
Nadchodzi sprawiedliwość. Służę światłości.
Rozmyślam?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Czego ci trzeba?
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor. Nie trzeba mi się kłaniać. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Panie, niedaleko stąd jest starożytne święte źródło. Legenda głosi, że jego wody leczą rany i przywracają zdrowie.
W rzeczy samej może się to nam bardzo przydać. Nie trzeba mi się kłaniać.
Atakują nasze oddziały!
Służę światłości.
Och, jak mogę ci podziękować? Przyjmij to w podzięce.
Jakieś niebezpieczeństwo? Służę światłości. Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Powiedz tylko słowo.
Służę światłości.
Czekam na rozkaz.
Nie trzeba mi się kłaniać. Nadchodzi sprawiedliwość. Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać. Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Plugawy nędznik. Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać. Służę światłości. Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Służę światłości. Jak najbardziej. Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo? Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Tarcza przy tarczy, bronić się! Ich strzały nic nam nie zrobią!
Szkielety? Zniszczyć je, szybko!
Zostaw to mnie.
Światło.
Jest mą siłą.
Dobry pomysł.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Światłość jest mą siłą. Co to były za stwory, sierżancie?
Nie umarli, panie. Ludzie z wioski ogarnął obłęd. Próbowaliśmy ich bronić, ale...
Dowiemy się, kto za tym stoi. Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor.
Atakują nasze oddziały!
Jakieś niebezpieczeństwo? Służę światłości.
Brzmi interesująco. Zostaw to mnie.
Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan. Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Oczywiście. Mądry plan. Nie trzeba mi się kłaniać. Sprawiedliwości niech to pewnie miejsce, o którym mówił ten starzec. Kto skosztuje jego świętych wód, będzie uzdrowiony. Służę światłości. Światłość jest mą siłą. Służę światłości.
Tak, panie.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jakieś niebezpieczeństwo? Służę światłości. Nie trzeba mi się kłaniać.
Twój rozkaz? Powiedz tylko słowo.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Wygląda, jakby ziemia wokół spichlerza całkiem obumarła.
Może to ziarno jest zakażone?
Oby nie. Na skrzyniach jest pieczęć Andorhalu. Stamtąd zaopatrywana jest cała północna część kraju. Jeśli to ziarno jest zakażone, plaga ogarnie wkrótce setki wiosek.